Polskie społeczeństwo nie da się wyprowadzić z Unii Europejskiej. Pokolenia Polek i Polaków pracowały na to, by właśnie w takiej wspólnocie szanującej wolności i demokratyczne zasady być. To marzenie się spełniło, dlatego dziś polskie społeczeństwo jest solidarne z tymi, którzy są dyskryminowani. Dotyczy to na przykład sędziów i prokuratorów i dowodzą tego liczne protesty. Polskie społeczeństwo nie da też rozmontować systemu niezależnych mediów i będzie stało po stronie wolności słowa. To deklaracja, którą chciałem potwierdzić na początek. Ale chciałem także podkreślić to, że antydemokratyczne działania i ta retoryka, zresztą pan komisarz przytoczył tu wiele niestety prawdziwych faktów, to dowód tylko słabości. To działania jednej partii, partii, która dziś ma minimalną przewagę tylko w jednej izbie dwuizbowego parlamentu. I te niegodziwe i niegodne tej sali porównanie, które padło dzisiaj, porównanie Unii Europejskiej do reżimu komunistycznego czy Komisji Europejskiej do Kremla, to tylko dowód słabości, bo Prawo i Sprawiedliwość, bo to ta partia walczy z demokratycznym systemem, jest coraz słabsze i boi się. I są tego dowody. Wczorajsze kolejne odroczenie rozprawy tak zwanego Trybunału Konstytucyjnego, bo on jest upolityczniony i podległy partii, tej właśnie partii, to dowód na to, że właśnie aktywność, solidarność i ta presja ma sens, a ta rozprawa miała zamknąć, czy miała dać dowód, że orzeczeń Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej można nie stosować. Otóż tego właśnie w demokracji robić nie można i wie to nawet ta władza. A skoro PiS się boi, to musimy być konsekwentni i to deklaruję. Polskie społeczeństwo będzie konsekwentnie bronić demokratycznych wartości, będzie stało po stronie prawa, będzie stało po stronie wolności mediów, będzie stało także po stronie faktów, bo ten głos pani Kempy nie jest głosem polskiego społeczeństwa. To dowód słabości i brak argumentów tylko i wyłącznie ze strony nielicznych, coraz mniej licznych, radykalnych polityków obozu rządzącego w Polsce. Mam nadzieję, że kolejne lata przyniosą taką zmianę, która będzie oznaczała, że te raporty nie będą dotyczyć mojego kraju, że artykuł 7 nie będzie stosowany wobec Polski, bo będzie to zmiana skuteczna. To chciałem zadeklarować. Dziękuję bardzo.